Siema z rana. Dziś chcę Wam opowiedzieć o tym, czym jest dystrakcja szczęki i jak wyglądała moja. Zapraszam. Dystrakcja to w skrócie chirurgiczne rozszerzenie szczęki. Ma różne nazwy. SARPE, SARME, TPD. Nazewnictwo jest różne, bo różne są sprzęty do rozszerzania szczęki, ale punkt wyjściowy jest taki sam. To zawsze stół operacyjny. W moim przypadku do rozszerzenia szczęki został użyty dystraktor. Taki, który widzicie na obrazku. Montowanie dystraktora odbywa się już na sali operacyjnej. Najpierw chirurg wykonuje dwa poziome cięcia na wysokości nosa, a potem jedno pionowe, w celu rozerwania szwu podniebiennego. Dla chętnych informacja, jeśli czujecie się na tyle silni i odporni na krew, to możecie poszukać sobie na YouTubie. Jest mnóstwo filmików, na których jest pokazany przebieg operacji i możecie sobie wszystko dokładnie zobaczyć. Ja sprawdzałam. Później chirurg montuje dystraktor na naszym podniebieniu. Jego końce przykręcone są do kości szczęki, u mnie to było na wysokości piątek. Zabieg ogólnie trwa około godziny, oczywiście w pełnej narkozie. Po zabiegu obowiązuje dieta płynna, łamane na miękka, przez 4 tygodnie. To znaczy, że niestety nie możesz zjeść swojego ulubionego batonika, pizzy albo pochrupać sobie orzeszków albo chipsów. Ja po wyjściu ze szpitala dopadłam łososia w plastrach i pokroiłam go na takie maluteńkie kawałeczki i to był po prostu dla mnie raj wtedy, jak ja go mogłam sobie zjeść. To było w końcu coś innego od kaszy mannej podawanej w szpitalu i ciągle tej samej zupy przez 4 dni. Uwierzcie, w tamtym momencie ten łosoś to było najlepsze, co w życiu jadłam. Kwestia bólu. W szpitalu podają Ci oczywiście kroplówki przeciwbólowe. Ja dostałam ketonal i pyralginy. Dodatkowo jeszcze jakiś tam lek osłonowy przed tym ketonalem, bo ostro pali w żyłę. Do domu dostajesz receptę na ketonal i ogólnie ketonal można brać raz na 8 godzin, a po 3 godzinach ten ketonal już na mnie przestawał działać. Także przez kolejne 5 godzin dogorywałam, czekając, aż będę mogła wziąć następną tabletkę i przyznam szczerze, że raz albo dwa zdarzyło mi się, że wzięłam więcej tych tabletek po prostu, bo już nie wytrzymywałam z bólu. Pierwszy tydzień był po prostu najgorszy. Tu mi wszystko pulsowało. To było no ciężkie, ciężkie. Dało się przeżyć, ale było to ciężkie. Opuchlizna, brak normalnego jedzenia, ból, krew z nosa. Wszystko razem dawało po prostu mi strasznie w kość. Po tygodniu od operacji miałam pierwszą wizytę u ortodonty. Wtedy też zaczęłam rozkręcać dystraktor. I tak jest zazwyczaj, że na pierwszej wizycie u ortodonty, która jest po pierwszym tygodniu od operacji, zaczynacie rozkręcać dystraktor.
Ja swój dystraktor rozkręcałam 2 razy dziennie, raz rano, raz wieczorem, przez tydzień. Mój dystraktor był jeszcze starej generacji, bo teraz słyszałam, że już weszły nowe, takie, które inaczej się okręca, ale mój był jeszcze taki, że miał z każdej strony jakby kropkę kolorową. I jeden obrót dystraktora to była po prostu zmiana koloru. Miało się taką igiełkę, tak jak na przykład w telefonie, żeby teraz wyjąć kartę SIM, musisz wcisnąć taką igiełkę, taką samą igiełkę się miało do tego dystraktora i żeby go okręcić, to trzeba było, była taka dziurka, trzeba było tą igiełkę wsadzić w dziurkę i tak przekręcić w stronę gardła. Raz. I wtedy się zmieniał ten jeden kolor. Na przykład miałam żółty, przekręcałam i się zrobił czerwony. I każdy taki obrót, to przekręcenie powodowało, że miałam wrażenie, jakby mi rozrywało po prostu czaszkę od środka. Nie trwało to długo, nie było jakieś strasznie bolesne, bo to dosłownie były może 3 sekundy, ale występowało takie uczucie. Po tygodniu rozkręcania znowu byłam u ortodonty na kontroli i moja szczęka na szczęście już powiększyła się o 5 mm. Tyle, ile miałam w planie leczenia założone, także ortodonta mogła mi zablokować dystraktor. Zablokowała go poprzez wkręcenie takiej mikrośrubki po prostu. Co do opuchlizny, bo to też jest ważna kwestia. Puchnie się ogólnie do 3-4 dni po operacji. Każdego dnia ja wyglądałam coraz gorzej, byłam coraz bardziej spuchnięta jak świnia. Pierwszego dnia wyglądałam jak urocza świnka. <laughs> Drugiego dnia już moja twarz wyglądała jeszcze bardziej pyzato. Trzeciego, już wtedy wracałam do domu, to już miałam piękne żółte siniaki, ale już od tego dnia opuchlizna mi schodziła, już ona nie rosła. Przynajmniej to tyle było dobrego. Chłodziłam się czym mogłam, chłodziłam się najpierw okładami w szpitalu. W szpitalu u mnie były okłady zrobione z takich kroplówek chyba, takich buteleczek małych. A ja miałam też swoje okłady i korzystałam bardziej z tych swoich. A także używałam też maści arnikowej i tabletek, ale tak naprawdę ta opuchlizna i tak mi się trzymała jeszcze z 2 tygodnie i te żółte siniaki po prostu wyglądałam jak ofiara przemocy domowej. Tym bardziej, że jak rozkręcasz dystraktor, to wiadomo, kości się rozchodzą, więc Twoje zęby również wyglądają, jakby rozpoczynały wędrówkę. Też się rozjeżdżają, więc z każdym dniem, z każdym obrotem szpara, diastema między Twoimi jedynkami zaczyna się robić coraz większa. I po tygodniu rozkręcania miałam już te 5 mm, więc wyglądałam jak po prostu jakaś menelica bez zęba z przodu, albo jak ofiara przemocy domowej właśnie. Jeszcze miałam te siniaki, jakby ktoś po prostu mnie pobił i wybił mi jedynkę. Znajomi, rodzina się śmieli, że mogę sobie, wiecie, palić papierosa bez pomocy ręki, ale ja nie palę. Ale jakby ktoś palił, no to tak sobie można zrobić, chociaż i tak jest zakaz palenia po operacji, chyba nie wiem, przez tydzień czy tam więcej. Ogólnie ja nie musiałam tak bardzo poszerzać szczęki, bo to było tylko 5 mm.
Niektórzy mają z założenia na przykład 10, 11, to oni w ogóle wyglądają, jakby nie mieli dwóch zębów. Czasami może to być, wiecie, kłopotliwe, bo ja na przykład jak mówiłam, to strasznie sepleniłam, bo język nie miał oparcia na jedynkach. 5 mm no to jest prawie jeden ząb. A jak ktoś już ma w ogóle 11 mm, no to ja naprawdę współczuję. No ja znam ten ból i mi było ciężko bardzo mówić, ale na szczęście u mnie te zęby szybko zaczęły się schodzić. Także jak ja wróciłam do pracy po miesiącu, no to ta moja szpara już była tak na 3 mm. Ja w tym czasie nie miałam założonego aparatu, żadnego, ani na górę, ani na dół podczas tej operacji, ale można mieć też aparat założony, tylko wtedy przecinają Ci drucik pomiędzy jedynkami, żeby wiadomo, no nie ściągał tych zębów, kiedy tam nie ma kości, tak? Kość musi się wytworzyć. Dlatego proces noszenia tego dystraktora po operacji jest długi, bo trwa aż 6 miesięcy. No wiem, że czasami można zdjąć po 4 miesiącach, takich niektórzy tak zdejmują w ekstremalnych przypadkach, ale ja na przykład zdjęłam po pół roku, taki dostałam termin u chirurga, tak mi się udało i tak wyprosiłam po prostu kobietki w rejestracji, żeby zapisały mnie szybciej, bo już ten dystraktor zaczął mi się obracać, strasznie latał, to mnie strasznie denerwowało. Zaczęło mi się paskudzić miejsca, w których ten dystraktor był przymocowany do kości. No nie wiem dlaczego. Czy miałam jakąś alergię? Raczej nie. Także po pół roku już miałam zdjęty dystraktor i jakie to było uczucie błogie. Bo dystraktor to jest taka belka jakby. Wygląda jak belka, a działa na zasadzie lewarka. Że ty go okręcasz, on się rozszerza. Ta belka nie jest duża, ale przeszkadza ci. Tak jak powinieneś trzymać język na podniebieniu, tak belka ci zabiera trochę miejsca. I poza tym jak opierasz ten język na tej belce, szczególnie jak masz świeże rany, no to boli. Potem już się idzie przyzwyczaić. Znaczy człowiek do wszystkiego się przyzwyczaja, także ja swój dystraktor zdjęłam po pół roku, ale wiem, że niektórzy na przykład muszą nosić 9 miesięcy. I to jest już taka górna granica, bo potem jest już ciężko ten dystraktor wyskrobać, że tak powiem. Było creepy przeżycie naprawdę. A jeszcze lepsze było to, że w międzyczasie ja brałam ślub i brałam ślub właśnie z taką szparą. Nie miałam wtedy 5 mm, ale jeszcze miała 2. Ci, co mnie znali wcześniej, moi goście, moi znajomi, moja rodzina, no znali mnie bez takiej szpary. Ci, którzy mnie nie widzieli przez te 3 miesiące, bo ja brałam ślub po 3 miesiącach od operacji. Moja szpara miała wtedy 2 mm. Tamte pozostałe 3, no to same się zeszły, a to już miała 2, więc mogło wyglądać już jak taka naturalna diastema, ale nadal była szeroka, nadal była dostrzegalna. I ja <laughs> nie za bardzo się uśmiechałam jeszcze na tych zdjęciach. Potem już to nie brałam, wiecie, do głowy, także... Jeśli macie jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach. Ja chętnie na nie odpowiem. Lubię się wymieniać doświadczeniami. Ogólnie tego filmiku będzie kontynuacja. Już nagrałam kolejny materiał, ale nie będę tego wszystkiego wciskała w jeden, bo to jest naprawdę obszerny temat. Zresztą opisałam to u siebie też na blogu, to są 3 wpisy. Zostawię Wam link poniżej, będziecie mogli sobie przeczytać. Oczywiście standardowo, jeśli podobał Wam się ten film, jeśli coś było dla Was w nim ciekawego, dajcie lajka, subskrybujcie i udostępniajcie. No i do zobaczenia następnym razem. Cześć!